W przyszłym roku odbiorcy energii elektrycznej mogą spodziewać się podwyżki cen. Prognozujemy, że podwyżka może wynosić nawet sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, natomiast podwyżka ta odnosi się do cen zamrożonych na poziomie z zeszłego roku, a więc na poziomie czterystu dwunastu złotych za megawattogodzinę. W tym momencie prognozujemy ten wzrost właśnie około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Mamy natomiast nadzieję, że zostaną wprowadzone mechanizmy, które pozwolą odbiorcom poradzić sobie z opłaceniem kosztów za energię elektryczną. Jednak chcielibyśmy, żeby te mechanizmy nie były skierowane przeciwko wytwórcom energii elektrycznej, nie zaburzały konkurencyjności na rynku i nie uderzały w wytwórców, przede wszystkim tych najtańszych, czyli wytwórców energii z, ze źródeł odnawialnych. W tym momencie energia na wolnym rynku jest wyższa od tej, którą, ym, płacimy dzisiaj, o około dwieście złotych, czyli około sześćdziesiąt groszy za kilowatogodzinę. W związku z tym, y, jest to dość widoczna różnica. W przyszłym roku ta różnica może być jeszcze wyższa, o ile właśnie nie zostaną zastosowane żadne mechanizmy, y, interwencyjne mechanizmy wsparcia, które będą, y, mogły wspomóc odbiorców w opłaceniu kosztów za prąd. Jeżeli chodzi o te mechanizmy, to wyróżniamy różnego rodzaju tak naprawdę mechanizmy osłonowe, mechanizmy interwencyjne. Przykładem takich mechanizmów mogą być te zastosowane obecnie, czyli zamrożenie cen energii i ustalenie limitów cen za energię elektryczną, które mamy nadzieję nie będą kontynuowane. Em, oczywiście jeżeli chodzi o, o limity, mamy nadzieję, że one nie będą kontynuowane. Niemniej jednak oczywiście wsparcie dla odbiorców jest konieczne. Można zastąpić te mechanizmy wsparcia na przykład dodatkiem energetycznym, który na ten moment, y, jest przewidziany w przepisach prawa energetycznego. Wystarczy go oczywiście zmodyfikować, ponieważ, y, w tym kształcie, w którym dodatek energetyczny jest obecnie, y, zapisany w przepisach prawa polskiego, nie przystaje on do warunków rynkowych, jakie mamy obecnie i do tego nadchodzącego kryzysu energetycznego, z którym odbiorcy mogą się spotkać. Jest to, jest to jeden z dodatków, który może być zastosowany. Może być przewidziany również jakiegoś rodzaju bon energetyczny, inny mechanizm, który do tej pory nie został wprowadzony do polskiego porządku prawnego. Opcji jest wiele, mamy nadzieję, że zostanie wybrana taka, która zarówno wspomaga odbiorców, a jednocześnie nie uderza w wytwórców energii elektrycznej.